Hejka widzowie, ja jestem Natia, w dzisiejszym filmie jesteśmy w WordWall. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Na dzisiaj będę taki, jaki jestem. Zobaczymy, co to z tego będzie. Teraz nagrywam zapasy. O ile w ogóle mi się uda. WordWall był... Nie pamiętam sobie, kiedy nagrywany, ale kiedyś tam był. No i dzisiaj będzie WordWall czasowniki. No i zobaczymy. Czasowniki niech będzie nieregularne i... A, okej. Społeczność niemiecki? Tak? Czemu akurat po niemiecku? Czyżbyśmy się mieli uczyć niemieckiego? O, to ładnie wygląda. O, czasowniki nieregularne, klasa szósta. Aha, mam słówka tam dopasować, ale no... Niektórych tam nie znam, to nie, to tak to... Tak to nie będzie, że po niemiecku jeszcze. No to... Po prostu... Damy... Co? Damy. WordWall pisownia. Tak dzisiaj nie mam trochę pomysłu. A niech będzie sprawdź swoją wiedzę. Zobaczymy. No matko to. A to zobaczymy swoją wiedzę, widzowie. W którym wyrazie napiszemy U zamknięty. Pusty ogród w ogrodzie. Dobrze. W którym z podanych wyrazów U wymienia się na O? Zachód. Pewnie król, bo... Nie. Dobra, dam 50 na 50. <laughs> A ci tak myślałem. Zachód. Król? Kurde. Chciałem dać zachód. No.
Który wyraz nie pasuje do pozostałych ze względu na zasadę ortograficzną. Bóbr, sokół, szóstka, Kraków. To oczywiście, że nie pasuje. Dodatkowy czas. No, który może nie pasować? Nie wiem, dam... Szóstka? Kurde. Kraków, dobrze myślałem. Aj. A kiepsko mi to pójdzie, kiepsko. Plus 200. Moja stała technika. Op. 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 I okej. No, kiepsko mi to idzie, bo po prostu dzisiaj tak nie byłem przygotowany i tak dalej. Który wyraz nie pasuje do pozostałych ze względu na dzbanuszek, kaczuszka, układanka, podarunek? Nie wiem, dzbanuszek? Ja nie mogę. Układanka. Dobra, może wam tego lepiej więcej nie będę pokazywał, bo to tylko, no. Pisownia. Niech będzie. Czekajcie. O, niech będzie sprzątanie. Ok. No tutaj mamy odkurzacz, no to odkurzanie. To wiadomo. Tutaj mamy mycie podłogi. Co? A, zamiatanie. <laughs> Dobra. Tutaj mamy mycie podłogi, no. Tutaj mamy wycieranie kurzu. Tu mamy mycie okien. Tu mamy wyrzucanie śmieci. Ścielenie łóżka. Układanie ubrań. Wyrzucanie śmieci i mycie porządkowanie. Zmywanie naczyń, widzowie. Prasowanie. No i tyle. Dobra, jeden błąd miałem tu na szczęście. Dopełniacz liczby mnogiej przypadki. Wolę tego nie robić. O, dom. <clears throat> Opisywanie domu.
No to tak, sypialnia. Gdzie będzie sypialnia, to wiadomo, że tu. Krzesło, krzesło. Łóżko. Czekajcie, łóżko, no to chyba, no tu. Pokój gościnny. Mhm. Tu. Okno. <laughs> Ogród, no to wiadomo. Garaż. Tutaj. Lodówka. Balkon, balkoni. Kuchnia. Kanapa. Dach. Dach. Fotel. Fotel. Regał. Drzwi. Co? Tego to tu, no. Drzwi. Łazienka. To, to. No i prysznic. No to to. Dobrze, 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 dobrze. Źle, co? Chyba źle? A, czyli pewnie odwrotnie te dwa powinny być, no ale... Dobra. Zrobimy... O, niech będzie... No nie wrac. Czekajcie, to co to? Co lubisz robić? A, to nie. Czekajcie. Angielski, klasa czwarta, widzowie. No. Tylko moje podstawowe pytanie. Ja coś tu znam. A, jest po polsku, dobra. Twój pies jest bardzo mądry. Czekajcie. Hey dog is very clear. No, raczej tu, co nie? Się okaże. Nasz pies jest bardzo mądry. Bardziej do... My dog is very crazy. Jego pies jest bardzo mądry.
Her dog is very clever. Mój pies jest bardzo mądry. Widzę, że wszystko o psach tutaj. His dog is very clear. Ich pies jest bardzo mądry. Our dog is very clear. Jej pies jest bardzo mądry. Your dog is very clear. No jak tutaj będę miał wszystko dobrze, widzowie, to to będzie cud. No ale się zaraz dowiem. Źle, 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 źle. No tak, wynik <clears throat> 0 na 6. Pokażę odpowiedzi. No, tak, mam wszystko dobrze. Ale chyba w odwrotnej kolejności wszystko. <laughs> No dobra, jeszcze jedno zrobimy. Opowieść wigilijna. Oglądałem kiedyś ten film. Dobra. Ebenezer Scrooge był biednym na cierpienie. Nie. Nieczuły na cierpienie, co? Liczył na nie. Pracownikowi uważał na cierpienie innych? Co? Większość czasu spędzał w pracy, ciągle liczył pieniądze. Był człowiekiem biednym i bardzo chciwym. Nie lubił świąt, to się zgadza, ponieważ musiał zapłacić swojemu pracownikowi Bobowi za dzień wolny od pracy. Scrooge uważał, że ludzie biedni nie powinni świętować, bo nie mają powodu do radości. Szanował ludzi, którzy mieli dużo pieniędzy. Nie chciał pomagać skąpym. I tutaj zostaje Ebenezer Scrooge był nieczułym. No w sumie racja. Dobrze, dobrze, źle, dobrze, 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 źle. Aha. I znowu dwa źle, no ale jest ok. No dobra, widzowie, mam nadzieję, że wszystko słyszeliście, że wszystko było git, więc zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz, więc hej!